Dzień dobry, śliczności wy moje. Czekajcie, bo ja muszę sprawdzić, czy da się odwrócić kamerę. Chyba się nie da. A chciałem. No nie da się. No to nie mogę wam się pokazać. Znaczy to nawet nie ma co oglądać specjalnie, bo ja jestem nieuczesany, ale mam nową fryzurę. I tak bez makijażu, no wiecie, ja na spacery w makijażu mam. Dzień dobry! O kurwa, znowu squeaky jest. Dzień dobry, Hilton. My tu gości mamy. Pies jest zainteresowany teraz zupełnie czymś innym niż gościami, w sensie wami. Także nie obrażajcie się na niego. To on jest kochany. Jakby, o, tu sobie zrobimy tak troszkę ciemniej. A zobaczcie, jak ładnie będzie. Kolorki się zrobiły. No dobra, to dzień dobry jeszcze raz. Witamy w ten piękny, słoneczny poranek w tak zwanym Birminghamie. No, wiecie, to jest Angel, uwaga, bo jedzie pan skuter. Przejechał obok, oj, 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 ale pędził, bozes, bozes. Te skuterki elektryczne teraz to są wszędzie takie modne, a tyle wypadków robią, oj Boże. Nie, bo wiecie co, znaczy, jak są odpowiedzialne, co jeżdżą, to one się stosują do ruchu drogowego. Ale jak są takie młode, to one nie wiedzą, co to ruch drogowy i kurwa potrafią potrącić na przykład dziecko na deptaku w parku albo staruszkę gdzieś tam. Albo mnie z psem, chociaż mnie jeszcze z psem nikt nie potrąci. No o kurwa, spróbowałby potrącić Jakubowskiego z psem. Bez psa to jeszcze by przeżył, ale z psem to już nie bardzo. Zresztą Hilton na skutery elektryczne nie reaguje, ale na motorowerki tak. Nie wiem czemu, ale on ma kurwa potworną schizę na punkcie pierdzących motorowerów czy motorów, jak takie piździki tak zwane jadą. Nie wiem, czy u was też tak mówią na takie małe, jak to się nazywa, motorynki. I to my na ten piździk mówimy. Znaczy, bo on tu zostawił tą. Czemu on zostawił tą? No zostawił. A może to są te, co się zostawia? No nie wiem. No zostawił. No widzieli, gdzieś poleciał. Może ukradł? Może. A nie wiem. Ale żeby zostawić elektryczny skuterek? I zniknął gdzieś. A, w samochodzie siedzi, dobra. Wiesz co, no i no chodź. Chodź. I zobaczcie, jak jest pięknie. Ja nie chcę nic mówić, ale wiosna idzie. Ja wiem, że jest połowa maja prawie i wiosna już powinna dawno u nas być, ale to jest Great Britain, czyli United Kingdom i tu wszystkie rzeczy są inaczej, jakby troszeczkę odrobiną. Co my dzisiaj mamy? Dzisiaj w południe, dzisiaj we wtorek 7 jest, nie? No. 7 maja było wycie syrenów. Było wycie syrenów, nie mogę powiedzieć, że syren, bo syreny to takie istoty piękne morskie, a to syreny takie nie są, to są inne syreny. One wzbudzają lęk. Mówię, te syreny przeciwlotnicze. Było wycie syrenów w Polsce z uwagi na to, że jest ten pogrzeb tego policjanta, nie? Z Raciborza. Smutna i przykra sprawa, ale chciałbym się do niej odnieść. Z uwagi na różne rzeczy. Są takie na przykład portale propolicyjne, jak na przykład Psy dają głos, czy coś takiego. Ja ten portal obserwuję, czy portal, to jest facebookowy fanpage, a który obserwuję chyba z 10 miesięcy albo 11, no nie cały rok. Ale kurwa tam leci po prostu taka PR-owa propaganda propolicyjna, że hej. Znaczy z jednej strony jest to fajne, no policjanci też muszą dbać o swój wizerunek i próbują to jakoś robić. Oczywiście administratorzy tego serwisu, bo tam nie ma jednego administratora, jak oni twierdzą. Oni twierdzą, że jest to tylko jedna osoba i robi to prywatnie po godzinach. To jest bzdurą kompletną, bo jak się jest czynnym funkcjonariuszem policji, niezależnie od tego, w jakim stopniu, to na taką działalność powinna być zgoda przełożonych, jak dobrze wiemy wszyscy, więc na pewno tą zgodę ma, a po wypowiedziach, po postach, a po różnicy między postami a treściami wypowiedzi, odpowiedzi administracji, można rozpoznać, że to nie jest jedna osoba. Co najmniej dwie, jak nie więcej. Niestety jest coś takiego jak to, że pewnego rodzaju stylu wypowiedzi się... Są charakterystyczne style wypowiedzi. Ludzie w charakterystyczny sposób piszą i mówią. Nie? I widać różnicę. No, po prostu idzie rozpoznać, czy dana notatka została czy dwie notatki zostały napisane przez tę samą osobę. Tak to jest, proszę Państwa. No ale nieważne. Chodzi o to, że generalnie w Polsce jest płacz i lament, no, że został zastrzelony policjant na służbie. Jak najbardziej uzasadniony, proszę Państwa. I tutaj absolutnie nie ma żadnej szydery z mojej strony, ani absolutnie żadnego deprecjonowania wydarzenia, wręcz przeciwnie. Rzeczą, wiem jak to zabrzmi, ale rzeczą, z której powinniśmy się cieszyć, to to, że takie rzeczy jak zabójstwa policjantów na służbie w Polsce zdarzają się na tyle rzadko, że jest to wielkie larum na cały naród. Bo dla przykładu w spokojnej, w cudzysłowie, w spokojnej Wielkiej Brytanii zabójstwa policjantów na służbie może nie są codziennością jak w Stanach Zjednoczonych czy w RPA, ale są rzeczą już na tyle powszednią, że się specjalnie z tego afery nie robi. A nawet media o tym specjalnie nie wspominają. Po prostu. Często zresztą dla dobra śledztwa się nie wspomina. My z przekazów prywatnych wiemy, że na przykład całkiem niedaleko nas policjant wracający ze służby wieczorem wysiadał z auta przed własnym domem i dostał kulkę w łeb. To się zdarza. Ale do czego zmierzam? Bo takie te wszystkie portale propolicyjne, między innymi te Psy dają głos, to są media, które przez ostatni rok bardzo skutecznie brały udział w konfliktowaniu społeczeństwa z policją. Wypowiedziami, akurat ja ze strony mogę powiedzieć, co mnie spotkało, mnie jako osobę, która bierze czasem udział na tym profilu facebookowym Psy dają głos, wypowiadam się tam czasem. Spotkałem się bardzo często ze strony administracji, która odpisywała na moje komentarze z arogancją, bezczelnością i taką butą, taką postawą wyższości.
Bardzo, ja nie chcę używać przymiotników esbecka, ale bardzo przypominająca miniony reżim 30 lat temu. No pozostałości są wychowawcze, jak widać, i w postawie też, zwłaszcza u policjantów na dług, którzy mają za sobą długie lata służby, że jednak pewnego rodzaju tresura za młodu nadal w nich funkcjonuje i ma się świetnie, jeśli chodzi o komunikację społeczną na przykład. Ale do czego zmierzam? Ano do tego, że jest wielki, że, bo powiedzmy może tak, na razie nie będziemy ferować wyroków. Znaczy wyrok jest wyferowany, w sensie gość oddał strzał do policjanta, który chciał go legitymować. To są fakty. I to jest rzecz, z którą nie ma co dyskutować, to jest przestępstwo, gość powinien iść siedzieć, niezależnie od motywów. To tu motyw ma mniejsze znaczenie. Czyn jest ważniejszy. Naprawdę. Ja osobiście tak uważam, że w przypadku takich przestępstw jak zabójstwa, o ile nie jest to wypadek, że ktoś usiadł na pistolet, który samodzielnie wystrzelił i po prostu nie miał intencji oddać strzału, ale w przypadku zabójstw, gdzie ktoś z premedytacją używa jakiejś broni, czy to jest broń, czy to jest broń na amunicję, czy to jest pistolet, czy to jest nóż, cokolwiek, to nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś używa broni intencyjnie, to jego motyw już ma mniejsze znaczenie niż czyn, który został wykonany. To jest moje zdanie, ale może i dobrze, że ja nie jestem osobą, która stanowi prawo, bo byłoby ciężko dla niektórych. Natomiast, no tak. No tak. Ale zmierzam do tego, że tego typu portale, ostatni rok zresztą obfituje, co możemy zaobserwować i obserwowaliśmy pewnie przez wiele miesięcy, na taką swoistą wojnę na filmiki, z jednej strony pokazujące, jak to obywatele źle traktują policję, jak to sami prowokują policję do działań typu powalanie na ziemię, kopanie, bicie, obrażanie, a z drugiej strony filmiki, które pokazują, jak policja agresywnie zaczepia spokojnych obywateli, tak, czyli taka wojna po prostu, nie? Co nie zmienia faktu, że zarówno jedna i druga strona możliwe, ja to mówię, nie chcę ferować wyroków, ale ja uważam, to jest moje zdanie prywatne, mam wrażenie, że efekt strzału do tego policjanta, nie usprawiedliwiam tego, który strzelał, powinien iść siedzieć, ale efekt strzału tego policjanta to jest pewnego rodzaju efekt nakręcania tej spirali wzajemnej nie niechęci, nienawiści policji do obywateli, a obywateli do policji. I tutaj postawiłbym kropkę. Gdyby nie jedna rzecz. Właśnie płacz policji i tych wszystkich portali propolicyjnych. Proszę Państwa, mówię do tych propolicyjnych portali, między innymi Psy dają głos. Proszę Państwa, przez ostatnie przynajmniej 10 miesięcy, na tyle na ile ja jestem aktywnym uczestnikiem waszych serwisów, Widziałem, jak nakręcacie propagandę antyobywatelską. Jak szczujecie na ludzi, którzy na przykład postawili się policjantowi, który wykonywał nieprawidłowo swoje czynności. Jak szczujecie opinię publiczną na ludzi, którzy domagają się swoich praw. Jak zamiataliście pod dywan i wy nie wyłagadzaliście, tylko zaklepywaliście piaskiem świeżym wszystkie możliwe zgłaszane przypadki tego, że policja zachowywała się w sposób bezprawny, arogancki, bezczelny i łamiący prawa na przykład człowieka. To było przez was wyśmiewane i zamiatane pod dywan, co wzbudzało agresję u ludzi, którzy byli poszkodowani, czyli obywateli. Usprawiedliwialiście niecne postępki swoich kolegów po fachu, zamiast być sprawiedliwym, mówiąc owszem, w naszych szeregach też są gnidy, z uwagi chociażby dlatego i macie duże, policja jako taka ma duże usprawiedliwienie, ponieważ braki kadrowe spowodowały, że Ministerstwo Spraw Wewnętrznych bierze jak popadnie. Takie są systemy rekrutacji w tej chwili, że biorą nawet ludzi z wyrokami do szeregi policji. To nie jest wina samych policjantów na służbie. Słuchajcie, zawsze mówię, w tej grupie wszystkich policjantów będzie spora większość, zdecydowana większość tych, którzy poszli tam służyć, poszli na służbę, poszli są z powołania. Oczywiście będzie grupka gnid, ale gnidy powinny być piętnowane, a nie chronione w ramach jakiejś chorej lojalności i solidarności zawodowej. Podobnie się zresztą dzieje w grupach zawodowych typu lekarze lub innych grupach zawodowych, tak zwanego zaufania społecznego. Że nie piętnuje się i wyrzuca czarne owce, tylko się je chowa na tył stada i zaklepuje się sprawę, żeby nic się nie stało. Nic się nie stało. Stąd też bardzo często w ogóle trudno jest prowadzić jakąkolwiek wojnę z niektórymi grupami zawodowymi. O swoje prawa oczywiście. I teraz, żeby nie było, że jestem taki wielki krytyk i nie krytyk, krytyk, <laughs> że ja jestem i też taki jedyny sprawiedliwy wśród narodów. No nie jestem jedyny sprawiedliwy, ja podaję swoje obserwacje. Ja mówię, ja patrząc na zachowania tego typu grup, tego typu fanpage'y propolicyjnych, prowadzonych najprawdopodobniej, moi drodzy, to nie jest żaden prywatny policjant, który sobie po godzinach służby prowadzi taki serwis, tylko to jest wynajęta profesjonalna agencja PR-owa, która robi, tam pewnie siedzi zespół 5 gostków, którzy bo tam całą dobę się coś dzieje. Ja właśnie tak zacząłem, ja nawet nie chcę tego prowadzącego rzekomo jedynego policjanta zadawać mu ofensywnych pytań w postaci, kiedy ty, chłopie, śpisz i chodzisz do pracy, bo widzę 24 godziny na dobę aktywność, w sensie odpisywania na komentarze, wrzucanie postów, chyba że robi to na służbie, chyba że pracuje w drogówce, mu się po prostu nudzi, więc zamiast rozwiązywać sudoku w samochodzie policyjnym, to sobie po prostu siedzi na tablecie i sobie tam dziabie propolicyjnie, a przełożeni mówią, dobra, lepsze to niż sudoku, przynajmniej coś robisz dla policji, nie? To se rób, zamiast łapać tych pijanych kierowców. Oni i tak się rozbiją na najbliższej latarni, więc spoko, masz ułatwione zadanie. Tak sobie podworujmy trochę, żeby nie było zbyt poważnie. Zobaczcie, jakie piękne niebo.
No, a tutaj na naszym osiedlu budują kolejną. W sensie, ktoś mówił ostatnio o kryzysie w Wielkiej Brytanii. Każdy kurwa wolny skrawek ziemi jest natychmiast kupowany przez deweloperów i są budowane budynki mieszkalne. Zatem co? Jest możliwość kredytowa i ludzie mają pieniądze, żeby kupować domy i mieszkania. No tutaj jest taka rzeczka, opodal krzaczka. Tutaj było pusto i był ten, tam są takie starsze budynki jeszcze sprzed wojny. Tu są, a tu są budowane już zupełnie nowe. Na takim dosłownie skrawku, który jakby powiedział, wydarli to puszczy wręcz. Ale wracając do tematu, więc tak jak mówię, przez cały rok, nie cały, no to dobra, umówmy się, 10 miesięcy ja obserwuję szczujnie ze strony policji, policyjnych stron i fanpage'y, tak powiem, usprawiedliwiającą nieprawidłowości w szeregach policji, braki w szkoleniu oficerów policji, znaczy oficerów, no, funkcjonariuszy, braki kadrowe i tak dalej, braki kulturowe, braki wykształceniowe, braki we wszystkich możliwych aspektach, zamiatane pod dywan i cały czas szczujnia, że to obywatele są ci źli. Z drugiej strony oczywiście, żeby była równowaga i sprawiedliwość, po stronie tych obywatelskich typu antypolicja, antysystemowe, wszystkie grupy, fanpage i tak dalej, jest z kolei jazda na to, że to obywatele są ci święci i poszkodowani, oni po prostu grzecznie przechodzili obok, a policjant ich kopnął bez powodu. Jedna i druga strona przesadza, ale jedna i druga strona jest winna prawdopodobnie sytuacji, w której ten, który strzelił do tego policjanta w Raciborzu, bo tu zmierzam do clou, zakładam taką hipotezę, proszę Państwa, nie feruję wyroków, że być może było tak, że to był jeden z tych wkurwionych, który postanowił, że sam wymierzy sprawiedliwość. Niewinnemu zupełnie policjantowi, który z uwagi na to, że chciał go wylegitymować, stanął mu na drodze i dostał strzał. Dlatego też będę podkreślał, że nie chcę, żebyście mnie źle zrozumieli. Ten policjant nie był winny, ten strzelający był winny. Ja nie usprawiedliwiam mówiąc, tylko mówię, że być może sytuacja, że ten strzelający być może nie strzeliłby, gdyby nie poczuł się zobligowany atmosferą między obywatelami a policją. I poczuł się na zasadzie takiego suwerena, który tym razem zamiast wizytować szpital, wymierzy sprawiedliwość pierwszemu lepszemu z brzegu szeregu niebieskich, niebiesko-mundurowych. Złe. Nie tędy, moi drodzy, chodzi o walkę społeczną, nie tędy droga. Pamiętajmy o tym, że mamy przewagę nad policją i trzeba o tym pamiętać, przewagę taką, że to my jesteśmy ich pracodawcami jako podatnicy. Niezależnie od kraju. Jesteśmy ich pracodawcami i powinniśmy o tym pamiętać i przypominać im na każdym kroku. Hej, kolego, ty jesteś na służbie i masz wypłatę z moich podatków, więc troszkę więcej szacunku poproszę, a przede wszystkim znajomość prawa. Jak jej nie znasz, to zadzwoń na komendę po kolegę, który zna. Może mniej arogancko, ale rozumiecie, o co chodzi. Czasem też trzeba się po prostu mocno stawić, dlatego że policjanci, zwłaszcza w Polsce, są przyzwyczajeni, że oni zawsze wychodzą z pozycji siły i racji. Głównie dlatego, że mają broń i mundur. Trzeba ich odzwyczaić od tego myślenia. Trzeba to robić stopniowo, żeby ich nie zabolało, ale trzeba ich od tego odzwyczajać.
A co do policjanta, który zmarł, jest mi o tyle, jest mi naprawdę smutno, ten, który został zabity, dlatego że policjant w takim mieście jak Racibórz, spokojne śląskie miasto, w miarę zamożne, po przejściach powodziowych, ale generalnie to ja znam te tereny, bo ja stamtąd pochodzę ze Śląska, mieszkałem jakiś czas w Rybniku, Racibórz jest całkiem niedaleko, zresztą bywałem często, ale ja wiem, jak tam jest i nagle policjant wychodzi sobie po prostu rano na służbę, żona mu daje kanapki, on dostaje zawiadomienie w samochodzie, jedzie, że jakiś gość się dziwnie zachowuje przy stacji benzynowej, żeby go sprawdzić, znajduje wytypowanego typa, wysiada z auta, prosi go o dokumenty i dostaje kulkę w pierś. Nie wiem, w co dostał, nawet nie chcę wiedzieć. Wiem, że są tacy fetyszyści, którzy szukają nagrań na Google Earth albo gdzieś tego zajścia. Wiecie, to smutne, co? No, ja bym prosił, żeby takich rzeczy nie robić. Dzisiaj padła wiadomość, że ktoś na jakimś właśnie portalu propolicyjnym się okazuje. I smutna wiadomość, Telewizja Polska nie będzie transmitować przebiegu pogrzebu tego policjanta. O wy kurwy, fetyszysty. To co wy chcecie? Tam będzie rodzina. Ten facet miał 43 lata, młodszy 2 lata ode mnie. Jeżeli służył w policji od szkoły średniej, to przypuszczam, że za 2 czy 3 lata mógłby przejść na tak zwaną resortową emeryturę, więc już by miał po pracy. W sensie mógłby sobie spokojnie być na policyjnej emeryturze. Ma żonę i dzieci, nie wiem ile, nawet nie chcę wiedzieć, ma rodzinę. Wyszedł do pracy. Z kanapka, nie wiadomo, czy zdążył zjeść kanapki. To tak wygląda to. Facet, który strzelił, tak jak mówię, nie usprawiedliwiam, powinien iść siedzieć. Motyw jest zupełnie nieistotny. Wyciągnął broń, miał ją przygotowaną, oddał strzał do policjanta. Czy to był bo tam, że dodatkowo policjant na służbie. Nie ma znaczenia, do kogo strzelasz i zabijasz. To też nie ma znaczenia. To jest zabójstwo i powinno być karane. Dobra, nie chcę być zbyt ckliwy i zbyt dramatyczny, zwłaszcza że pogoda jest ładna. No przykro, show must go on, a my stało się to, co się stało. Wszyscy powinniśmy jako społeczeństwo, bo policjantów póki co na razie nie będę posądzał o daleko idące refleksje, bo oni żyją teraz w świecie, że zamordowano ich brata na funkcjonariusza, ale może jeżeli są wśród nich myślący, a oglądający mnie również policjanci, jeżeli są jacyś, to ja bardzo proszę, żebyście się w komentarzach wypowiedzieli, może mamy jakichś policjantów oglądających mnie, a skoro mnie oglądają, to prawdopodobnie również myślą. To ja bym prosił o to, żeby może wyciągnąć z tego jakieś wnioski na przyszłość i refleksje. Bo tak jak mówię, ten wariat, który miał tą pisany wariat, nie, wolałbym, żeby on nie szedł do psychiatryka siedzieć, tylko do więzienia, ale ten człowiek, który strzelił do tego funkcjonariusza, mógł się poczuć zachęcony do takiego postępku atmosferą panującą w społeczeństwie, a atmosferą, którą nakręcają zarówno jedna strona, jak i druga. Gdzie tak jak w przypadku społeczeństwa, które często na stronach tych policyjnych jest nazywane patologią, Społeczeństwo jest społeczeństwem, jest różnorakie. Policja powinna trzymać wspólny kurs, dyskurs i dyscyplinę wypowiedzi. Więc taka samowola, jaka występuje w przypadku agencji eventowej prowadzącej Psy dają głos albo inne tego typu fanpage, to może powinni się skonsultować z generalnym komendantem, skoro już wydał zgodę na prowadzenie takiej pro-PR-owskiej, pozytywnej w ich mniemaniu działalności, że tak powiem, rozświetlających wizerunek policji. Bardzo dobrze, mamy 19 minutę, więc pozostałe parę sekund, parę dziesiąt sekund przeznaczę na to, żeby Was bardzo gorąco pozdrowić, życzyć Wam ciepłego i miłego dnia, prosić o komentarze i przede wszystkim ogromna prośba po raz kolejny, ponieważ YouTube to jest YouTube. Sprawdźcie, moi drodzy, czy macie nadal subskrypcję aktywną mojego kanału. Jeśli nie, to naciśnijcie przycisk subskrybuj raz jeszcze. Dlatego, że dowiaduję się od widzów, że bardzo często są zdziwieni, że nie dostają powiadomień, a potem jak idą na mój kanał na YouTubie, to się okazuje, że subskrypcja została im cofnięta. YouTube lubi robić takie rzeczy. A fotelowa rozprawka na temat pewnych rzeczy, o których wczoraj mówiliśmy, będzie wieczorem późnym dziś, bo sobie tak zaplanowałem, żeby było ciemno, przy lampce, z herbatą. Z herbatą, moi drodzy, ja muszę niestety o wątrobę dbać od wielu miesięcy, więc zapomnijcie pijanego. Pijany Jakubowski został przeszłością, kurwa, no przynajmniej na razie. Wątroba się zregeneruje albo kupię jakąś od świni na targu i se sam przeszczepię. To tak, na razie mam bóle fantomowe po pozostałościach. Kochani, życzę Wam udanego dnia pomimo wszystko i proszę o refleksję w komentarzach. Bardzo gorąco. Dziękuję Wam serdecznie. Hiltonek mówi papa, Hiltonek. Hiltonek ma wyjebane na kamerę, więc tym bardziej papa.